Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here to celebrate one day. We have our ups and downs, but when there's love, there's always a way. And oh, this time of year, we come together to celebrate.
Come on in, come on up, come on over for the merriest time of year. Come on up, come on in, get together for a good time. Smile, my dear. Come on in, come on up, come on over. We'll be dancing round the tree. So let us have a swinging Christmas, just like 1, 2, 3. We know the time is short. We blink.
Ale ślisko. Patrzcie, idziemy w stronę lasu. Wyszłam z Azji na spacerek. Dzień dobry, kochani. I po prostu lodowisko, nie daj Boże, żeby mnie tu Azji pociągnęła, bo leżę. Leżę i kwiczę. O, jaką ma frajdę. <laughs> No, zaraz mnie pociągnie, coś czuję. Jupi! Jupi! Jak tam, Azulka? Azji! Co tam wyczułaś? No i patrzcie, kochani, na osiedlu jest zielono. Czyli tam, a za ulicą jest bielusieńko. Czad. I za to bardzo ślisko. Idę dosłownie po lodowisku. Ja się tu cały czas mogę ślizgać. I tylko czekam, kiedy mnie Azji szarpnie. A ona tu po prostu dzisiaj jakiś ma raj. No i witajcie, kochani, już z tej strony. A już się z wami przecież witałam na dworze, ale w domku jesteśmy teraz. Jak widać, wczoraj za mną było prasowanie. Poprasowałam wszystko, wywiesiłam oczywiście kolejną pralkę, więc mamy kolejną część do wyprasowania. Przejdziemy do otwarcia kalendarzy. Mamy 15 z dzisiaj od Kasi, mamy 14 od męża z wczoraj. Mąż wrócił bardzo późno i na dzisiaj też mi nie zostawił, dopiero coś ma kupić, więc pewnie przywiezie wieczorem. I bierzemy 15 stąd dzisiejszą.
Rozpakujemy najpierw kalendarz, bo ja zaraz chyba pojadę do taty na budowę, tylko muszę najpierw zrobić obiad. Zrobię dzisiaj sos, tak żeby był na dzisiaj i na jutro. Właśnie wróciłam od mamy. Coś Wam pokażę, co mi mama dała. Bo moja mama upolowała coś w ciuchu. Ona sobie rano lata na ciuchy. Patrzcie, jaki genialny sweterek upolowała. Let It Snow. I ja w tym sweterku będę oczywiście śmigać. Zaraz go wrzucę do prania. Także mam zamiar za chwileczkę ogarnąć kuchnię i ugotować obiad, ogarnąć tutaj pokój. Dzisiaj nie wiem, czy my choinkę rozłożymy. Obiecywałam Wam, że rozłożymy choinkę, ale wszystko wskazuje na to, że to raczej nie dzisiaj, bo mąż ją musi podciąć. Jest ona na balkonie, ale on pewnie dzisiaj też wróci późno. Zobaczymy, jak to będzie. Już mówię, chociaż żeby podciął i ją postawił, to będziemy ją ubierać jutro. Dzisiaj raczej jej nie ubierzemy, bo dzisiaj jeszcze mamy inne rzeczy do zrobienia. Tak jak Wam mówiłam, wczoraj poprasowałam. Dzisiaj muszę ogarnąć kuchnię, bo wczoraj robiłam jeszcze jedną partię pierniczków. Przytrzymałam mniej, ale ewidentnie ten piekarnik ma jedną stałą temperaturę i to jest za wysoka temperatura na te pierniczki, bo te drugie wyszły mi, ale troszeczkę mniej się przypiekły. Dużo mniej się przypiekły, ale się przypiekły. I ja się obawiam, po prostu dzisiaj rano wstałam i mówię do męża, mówię, wiesz co, mówię, chyba poproszę twoją siostrę, żeby w tym roku zrobiła ciasta, bo ona się mnie w niedzielę pytała, czy coś zrobić na święta, znaczy co zrobić na święta, co przynieść. Ja oczywiście powiedziałam nic, ale tak siedzę w domu wczoraj i mówię, wiesz co, chyba, znaczy dzisiaj rano mówię, chyba poproszę twoją siostrę, żeby zrobiła po prostu ciasta, bo ona piecze. No bo mówię, wiesz, ja z tym piekarnikiem, mówię, nie zrobię nic. No właśnie sobie zdałam sprawę, że ten piekarnik jest taką kulą u nogi u mnie. Nie mogę za bardzo nic przyrządzić, bo cokolwiek tam wsadzę, to wszystko jest po prostu spalone. No i mąż mówi, no to przecież możemy nowy piekarnik przynieść, co jest kupiony do nowego domu. Ja mówię, no i co? I mówię, porozłączasz to wszystko, porozłączasz, mówię, przecież to mówię, gdzie ja to wszystko postawiam? On tak, przecież on jest elektryczny. A mi taka, wiecie, lampka. Ding. Przecież on potrzebuje tylko kontaktu. Włączyć wtyczkę i voila, wszystko działa. Ja mówię, genialnie, przecież ja go, mówię, na stół mogę postawić. Mówię, dobra, to ja dzisiaj ogarnę kuchnię i trzeba przywieźć ten piekarnik, to ja go sobie przy okazji przetestuję. Pokażę Wam, jaki piekarnik będę miała. Chciałam o tym nagrać całkowicie oddzielny film o moim sprzęcie, więc może za dużo o nim nie będę gadała, żeby więcej powiedzieć, ale już jak Wam pokażę, to i tak już będzie wiadomo, jaki to jest piekarnik, więc dzisiaj prawdopodobnie ten piekarnik Wam pokażę wieczorem we vlogu, chociaż chciałam co innego Wam pokazać, ale niestety wczoraj w ogóle mój mąż potrzebował takich przystawek do przenoszenia szyb i dużych płyt. I ja mu te przystawki załatwiłam. Miała być dostawa na pojutrze.
Jest dostawa na dzisiaj. Mąż mówi genialnie, wybrałam jeszcze kuriera, który jemu najbardziej odpowiada, który jest z nami tak za pan brat, zawsze się złapiemy gdzieś po drodze. Jak trzeba, to odbierzemy gdzieś w locie paczki. I wyobraźcie sobie, dzwoni się do mnie mąż rano i mówi, nie będziesz zadowolona. Pytam się, o co chodzi, bo mówię, wysłałem tam jednego chłopaka po te przystawki do kuriera, ale mówię, odebrał też twoją paczkę. Tą, na którą tak bardzo czekałaś. Tą, którą wam chciałam dzisiaj pokazać, mój urodzinowy prezent. I mówi, o, my wrócimy dopiero wieczorem. Po prostu jak mi z rana ciśnienie wzrosło. Mówię, Matko Boska, mówię, ja się tak cieszyłam, że ja to dzisiaj otworzę. Wiecie, jak to jest, nie? Jak taka cykająca bomba, czekacie na to. A ja się dowiaduję, że będę to miała wieczorem. Mówię, nie jedziesz do Lublina? Mówię, nie, dzisiaj nie jadę. Więc dobra, będzie to jutro, będzie pojutrze. Dzisiaj nagrywam szybciutko tego vlogmaska. Nagramy teraz otwarcie kalendarza, ja idę robić sos, ogarniać kuchnię. Nagram Wam jeszcze kosmetyki, które mi przyszły z Madame Justine. Wiadomo, jak co miesiąc. I później już nakręcę Wam wieczorem. Jeżeli przywiezie mi mąż ten piekarnik, to Wam go pokażę. Jak go usytuowałam, ogarnę jeszcze kuchnię i jadę chyba na budowę, pomogę dzisiaj tacie, bo coś tam mój tata dzisiaj robi na tej budowie. A chyba robi na dole i robi takie rzeczy, gdzie tam trzeba tą podłogę właśnie poprzerzucać na drugi kąt. Mówię, nie ruszaj, ja to poprzerzucam. Bo mówię, to jest po prostu ciężkie, tam jest ponad 800 kilo podłogi do przerzucenia. Więc okej, otwieramy. Zaczynamy. Znów mamy jakieś pudełeczko i co my tu mamy? Dezodorant różany. No sprawdzimy, jak ten będzie. To jest twarde jak skała, to trzeba ciężko rozsmarować. Dobra, dam mu szansę, nie przekreślam go. Otwieramy teraz, a najpierw może prezent od mojego męża z zeszłego dnia. Co to jest? Taram, taram, taram. Patrzcie, świąteczna piżamka. Tadam! Mamy tu piękne spodenki i piękną bluzeczkę. O, to już na dzisiaj pójdzie ta piżamka. Genialnie. To jeszcze z dzisiaj, później otworzymy wieczorem drugi z dzisiaj i otwieramy jeszcze od Kasi. Mamy tutaj takie prostokątne pudełeczko i mamy oczywiście herbatkę. Dzisiaj herbatka czarna.
Co to jest? Piórnik, ale fajny, wiecie, o, ale ładny, przepiękny, zobaczcie. Piórnik i długopis, mega fajny pomysł. Kurna, Kasiu, skąd ty masz takie pomysły? Jezu, jak ja dawno takich rzeczy nie miałam. A powiem Wam szczerze, że brakuje mi właśnie w torebce takiego organizera, takiego piórniczka małego, żeby coś tam sobie właśnie wsadzić, jakiś długopis. Genialna sprawa. Ale bomba. No, fajne, bardzo fajne. Mega przydatna sprawa, ląduje do torebki, bo wiecznie mi się ten długopis gdzieś wala, wiecznie go albo zapomnę, a w czymś takim zawsze będę o tym pamiętała. Bardzo fajna sprawa, już nawet tego nie chowam, tylko od razu do torebki wsadzę. Genialna. Bardzo dziękuję, Kasiu, bardzo fajny prezent. Co do tego, nie wiem, zobaczymy. Tamten mi się nie sprawdził, zobaczymy. Piżamka też deliciosa. Dobra, ja się biorę za sprzątanie i jak najpierw zrobię sos, jak już sos się będzie gotował, to wtedy będę miała chwilę, to przyjdę Wam pokażę, co sobie zamówiłam w tym miesiącu z Madame Justine i pogadamy sobie chwilkę i później widzimy się wieczorkiem. No i dobra, już ugotowałam rosołek, wróć. No i dobra, już ugotowałam sosik, teraz jeszcze nastawiłam makaron, mogłam to zrobić od razu, nie pomyślałam. Ogarnęłam już kuchnię, zrobiłam miejsce na piekarnik, posprzątałam na blatach, więc jest już kuchnia przygotowana na przyjęcie nowego mojego sprzętu. Tak, jednego i drugiego. I co? I przyszłam Wam pokazać, co zamówiłam z Madame Justine w tym tygodniu, w tym miesiącu, a nie w tym tygodniu. Na pewno w przyszłym miesiącu zamówię sobie jedną inną rzecz. Chciałabym Wam po prostu też przypomnieć, że teraz na Madame Justine jest bardzo dużo przeróżnych zestawów świątecznych. Są to zestawy, które bardzo się opłaca kupić, w tym również mój zestaw. Jest on obniżony o 30% i nie łączy się z żadnym dostępnym rabatem. Ani moim, ani żadnej innej dziewczyny. Nie wiem, czy jest jakiś chłopak, żadnej innej osoby. Więc zapraszam Was serdecznie na stronę. Wiecie, że te kosmetyki są fajne. Mam nadzieję też, że Kasia będzie zadowolona, bo dostała kilka kosmetyków do testów. Dostała też jej Justynka w kalendarzu. Też tam jest kilka kosmetyków, było z Madame Justine. A ja Wam pokażę już pokrótce. Oczywiście macie dołączone też ulotki do takich zestawów. A ja Wam pokażę między innymi i Wam powiem mniej więcej i o cenach, bo nie wszyscy zaglądają na stronę, jak to wygląda, jak wyglądają te zestawy. Ja teraz sobie wybrałam zestaw zima. Jest tam 5 produktów plus 1 gratis. I w skład takiego zestawu wchodzi taki krem silnie nawilżający, 50 ml.
Jest to bezzapachowy, lekki krem z depantenolem, sorbitolem i witaminami o właściwościach silnie nawilżających. Wspomaga procesy regeneracyjne, łagodzi podrażnienia, wpływa pozytywnie na metabolizm skóry. Zawarte w niej oleje słonecznikowe pielęgnują i odżywiają skórę, pozwalając na utrzymanie prawidłowego poziomu nawilżenia do każdego rodzaju cery, szczególnie suchej i odwodnionej. Jest to krem do twarzy, zarówno na dzień, jak i na noc. Więc to jest pierwsza rzecz, jaka znajduje się w tym pakiecie zimowym. Pakiet zimowy kosztuje 146,99. A gdyby kupować wszystko bez promocji, to jest 200 zł. Plus jeden produkt jest gratis, który nie jest wliczony w cenę. Kolejną rzeczą, jaką tam znajdziemy w tym pakiecie zimowym, to jest oczywiście mój ukochany krem do rąk. Krem do rąk o zapachu ciasteczkowym. Szybko się wchłania, idealny do biura, do pracy przy papierkach. Pięknie dłonie też pachną, zapach się dość długo utrzymuje, ale nie jest taki intensywny jak na przykład, nie wiem, w The Body Shop. Jest takim cichym zapachem, lekko uwalniającym się z dłoni, więc jest bardzo fajny. Kolejną rzeczą, jaką znajdziecie, jest to olejek do olejowania włosów i tutaj wpisujecie opcję przy zakupie, jaki rodzaj włosów macie, olejek do jakich włosów macie otrzymać. Ja sobie wzięłam do niskoporowatych, czyli do swoich. Również w tym zestawie znajdziecie krem Loyalty, krem, który również jest w moim zestawie, krem pod oczy. Jest to krem nasycony wieloma składnikami aktywnymi, jest to seria luksusowa. Wiecie, że ja tą serię Loyalty bardzo polecam, się mega szybko wchłaniają, bardzo fajnie nawilżają skórę, bardzo ładnie ją napinają, więc taki kremik również jest w moim zestawie, jest i w tym. Również w tym zestawie do kompletu mamy krem do twarzy Loyalty, krem wzbogacony składnikami aktywnymi, lekki, wypełniony po brzegi substancjami aktywnymi, krem do twarzy na bazie hydrolatu z aloesu, masła kawowego, olejku jojoba i olejku rycynowego o zapachu pomarańczy. Ten zapach pomarańczy jest bardzo delikatny. To nie jest zapach nachalny, to nie jest zapach, jaki możemy wywąchać przy aromaterapii, przy świecach czy przy, no nie wiem, jakichś innych zapachach takich mocniejszych. Tutaj to jest zapach pomarańczy i jego czuć, ale on nie zostawia takiego zapachu, który się ulatnia, że ktoś koło Was przejdzie i będzie czuł zapach pomarańczy. To nie o ten rodzaj zapachu chodzi.
I gratisem do tego zestawu jest oczywiście olejek do pielęgnacji skóry i paznokci. I jest to olejek, który chyba można też stosować do włosów. Tak, to jest ten odżywczy, natłuszczający. Zawsze mylę, czy to ten, czy to ten drugi, jeden z tych dwóch. Kuracja do zniszczonych dłoni, jeden z tych dwóch można również stosować do włosów. Dobra, nieistotne, nie będę teraz czytała, więc taki zestaw sobie zamówiłam. No, tutaj wraz nie widać. Ok, tu mamy tyle produktów się mieści w zestawie zimowym. Proszę bardzo, plus tutaj jeszcze jeden, to jest zestaw zima. Prześwietla mi tutaj światło. Mamy godzinę 13:30, a ja muszę się bronić światłem sztucznym, ponieważ na zewnątrz jest po prostu ciemno. Dodatkowo domówiłam dwa takie komplety. Mówiłam Wam, że jeżeli kupujecie produkty oddzielnie, wtedy nie w tych zestawach, wtedy korzystacie z mojego kodu Marta w biegu, który zawsze działa. Macie minus 20% na wszystkie rzeczy, które nie są przecenione, które nie są w zestawach. I wtedy, jeżeli na przykład, nie wiem, kupicie 4-5 produktów, dostaniecie to w takiej torebce. Przepraszam, ta torebka jest właśnie wypchana takim siankiem. Tutaj jest zaklejona, a jeżeli kupujecie 2-3 mniejsze produkty, dostaniecie to w takim opakowaniu. I tutaj również jest już to taki prezent zapakowany od razu, jeżeli chcecie obdarować. I ja tutaj mam takie dwa pudełeczka, dwa identyczne. Mówiłam Wam, że w tym roku będę obdarowywała kogoś takimi kosmetykami. Niech też sobie potestują. I mamy tutaj krem do rąk i mamy tutaj serum z kolagenu. Tak, i mamy serum z kolagenu. Więc to jest takie już prezentowe, to są już takie dwa prezentowe pudełka plus cały zestaw zima. Dodatkowo zamówiłam jeszcze sobie hydrolat z lawendy, ponieważ moje zestawy prezentowe będą więcej niż tylko dwa produkty. Więc jeden hydrolat z lawendy i to by było wszystko, co zamówiłam. Ale na przykład jest bardzo dużo takich fajnych zestawów, oczywiście razem w tym wszystkim jest mój. Jak wejdziecie na stronę Madame Justine, to też macie tam zestaw Marta w biegu, ale na przykład jest też bardzo fajny zestaw, ten, który Wam zawsze polecałam, czyli retinol i kwas migdałowy. 93 zł kosztuje pakiecik zamiast 140, więc to też jest fajna cena. Albo można znaleźć też coś tańszego, na przykład zestaw prezentowy oczyszczanie twarzy i tam jest tonik nawilżający, żel do mycia buzi oraz hydrolat, czyli taką pierwszą podstawową pielęgnację mamy. I to kosztuje 52,99 w tym momencie, więc też jest bardzo fajna cena, no ale oczywiście no, Mój zestaw jest zawsze na pierwszym miejscu, prawda, bo to moje. Będę swoje zawsze chwalić, bo to jest coś skomponowanego przeze mnie. Zobaczymy, do kiedy jest ten zestaw. Nie wiem, czy on jest tylko do końca grudnia, czy jest do końca stycznia. Zobaczymy. Bo tego nie uzgadniałam, ale na pewno w kolejnym będę chciała, aby pojawił się mój z Loyalty. Oczywiście, co? Serum, bo jest wybitne. Teraz chciałam sobie odpuścić, bardziej się skupiłam w moim zestawie na złuszczeniu skóry, na lekkim złuszczeniu tutaj na twarzy, tak, na ujędrnieniu, a będziemy nawilżać się już po tych kuracjach właśnie zimowych i przygotowywać znów do wiosny i lata. Więc tak, dobra kochani, ja już się na teraz rozłączam, połączę się dopiero z Wami, jak będę wracała z budowy, bo idę teraz na budowę, a może Was zabiorę na budowę, zobaczycie, co ja tam będę robiła, muszę podłogę przerzucić, bo tam tata część rzeczy porobił i powiedziałam, żeby nie tykał się tej podłogi, że ja ją poprzerzucam, że jest ciężka. Także ja zaraz lecę na budowę, tylko skończy się gotować makaron. Czekam, aż Ksawery wróci ze szkoły i pewnie już wrócę wieczorem razem z mężem, więc widzimy się już przy wieczornym otwieraniu kalendarza, więc do zobaczenia.
And then it's gone. So we better make the most of what we've got. So take your neighbor by the hand and join the dance parade before the clock strikes and it's all too late.
Okej. Pierwsza partia przerzucona, a wszystko chodzi o to, żeby powycinać właśnie te rzeczy, bo jak będą fachowcy układać podłogę, no to tych pianek nie może tutaj być. Więc pierwsze pomieszczenie mamy zrobione. Przechodzimy dalej, tu chyba nie ma. Tu już mój tata wszystko pięknie posprząta, pokoje są przygotowane już. Okej. Idziemy dalej. Tu będziemy musieli, ale to już z mężem, bo to są duże płyty, ja sama tego nie dam rady. I został mi jeszcze... O, tu muszę przerzucić to wszystko. Tam muszę przerzucić wszystko. I tam następne. A na górze jest mój tata, który nie ma bladego pojęcia, że ja jestem na budowie. O, jeszcze jest auto, w którym są płytki. A to co to jest? Okej. No i to nasza wanna.
We know the time is short. We blink and then it's gone. So we better make the most
A po co? Przecież ja przy oknach robię, to widno.
Ja będzie bez wojny.
Nie, ja se sama ponoszę. Ty już se nie dźwigaj, ja już se przeniosę. Już mi prawie nic nie zostało.
Jak prawie nic?
No już w tym jedno wyrzuciłam. Tam, tą największą kubkę.
Tam już byłaś?
No.
Jeszcze tutaj.
No ja już tu siedzę pół godziny. No tutaj na przedpokoju, przy wejściu.
O. To ja wyszedłem i ty już weszła.
<laughs> Możesz tam pomachać do kamery.
Co?
<laughs> Możesz pomachać do kamery.
Hello! Lud pracujący. <laughs>
No. Także ja sobie to przerzucę.
that we've got. So take your neighbor by the hand and join the dance parade before the clock strikes and it's all too late.
Dobra, kochani, jednak dzisiaj Wam nic nie pokażę, ani piekarnika, ani drugiej rzeczy. Dlatego, że po prostu mąż jeszcze nie dojechał do domu, mamy już godzinę prawie 20, więc nie mam też swojego okienka. Po prostu w którymś vlogu otworzę dwa, czyli to zaległe i to na bieżąco. A dzisiaj się już z Wami żegnam. Na trening dzisiaj nie poszłam, bo trening zrobiłam na budowie, przerzucenie tej podłogi w kilku miejscach. Później już mi pomagał tata. Ja jeszcze później poogarniałam chwilę na budowie, ale w pewnym momencie zobaczyłam tak wielkiego pająka, że mój czas na budowie minął. Moment, wróciłam do domu. Ja po prostu nie byłam w stanie podnieść niczego i zrobić nic, bo ja się tylko patrzyłam, czy ten pająk z tej dziury wyjdzie. Jedyna rzecz, której ja się boję tak panicznie, to są pająki, a tym bardziej jak są, wiecie, takie wielkie. Ugh, ochyctwo. Także tak. I tym akcentem się z Wami dzisiaj żegnam. Widzimy się jutro. Jutro mam w planach pojechać, nie pojechać, a zrobić też nalewkę, więc zobaczymy, czy dzisiaj mąż przyjedzie, o której wróci, czy zetnie tą choinkę, bo ona sobie leży na balkonie.
Czy przywiezie mi dzisiaj ten piekarnik, bo jak wróci późno, to pewnie nie pojedzie po niego, bo ja go tutaj w domu nie mam. A jego trzeba przytargać, on jest też ciężki, więc nie wiem, czy sam to ogarnie. I co? Więc nie wiem, co jutro będzie. Jeżeli nie będę miała jutro ubierania choinki, to jutro zrobimy naleweczkę. Ta naleweczka będzie raczej na Sylwestra niż na święta, dlatego że ona powinna stać 4 tygodnie, więc trzeba ją troszeczkę, no trochę za późno o niej pomyślałam, ale ja jej też nie robiłam, więc też nie wiem, jaka ona będzie w smaku, ale myślę, że warto ją spróbować, nawet po 2 tygodniach zobaczyć, jak ona smakuje, czy warto czekać te 4 tygodnie. Także ja się na dzisiaj już z Wami żegnam. Widzimy się w następnym vlogmasku. Na pewno jutro i do zobaczenia, buziaczki. Miłego dzionka Wam życzę, albo wieczorku. Widzimy się jutro. Pa!